Witam wszystkich. Nie no, ten maj to jest jakaś jedna wielka porażka. Masakra. Wszystko stoi w miejscu, słabo rośnie. Zimno jest. Bym powiedział, że bardzo zimno. Kurde, z moich cytrynek mi owoce pospadały. To jakie było, takie dalej jest. Nic nie ruszyło z miejsca. Jedynie co palmy kwitną, ale jako palmy, że palmy nie szaleją z tymi liśćmi też. Są też ofiary tej niepogody po ostatnich przymrozkach. Straciłem muselkę. Basiok też urósł dotąd. A teraz widzę, co się dzieje. Pada chyba mam po basiorku. Mój Maureli też tak słabo rośnie. Jak była lufa, tak jest lufa i nie chce nic do, do przodu. Nic nie idzie. Na fidze inwazja. Inwazja mszyc. Ale już opanowałem sytuację, tylko zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Fajnie, znaczy nie fajnie. Granat też od tych przymrozków dostał po kicie, o, pousychane, poodpadały te listki. No i tu wyrastają od nowa, natomiast tu u góry coś tak słabiutko, wszystko odpadło od przymrozków. Wiecznie coś. Trawka też tak rośnie, nie rośnie. Jak na tydzień czasu, no to coś tam wyszło. Tu wczoraj kopałem do studni rurę od chodnika, bo mi się straszna tu kałuża zbierała po tych burzach. No to już jest odpływ, dzisiaj też było oberwanie chmury. Wszystko odprowadziło do studni. Przynajmniej tyle. Magnolia. Magnolia też dostała po kicie. Kwiat nie zdążył się rozwinąć, bo przymrozek go załatwił. To patrzcie, to wszystko jest pousychane od przymrozków. Jedno co mnie cieszy, to tu wychodzi, tu już się rozwija. No ale co to ma być w tym roku? Jeden wielki żart. I niech ten żart w końcu się skończy, bo ja chcę zacząć sezon. A tu z tego co widać, to wszystko stoi w miejscu.
Może palma zasuwa. Za niedługo będzie trzeba to zapylić. Palmy nie zawodzą. Słuchajcie, palmy są rewelka. No i powrócimy do moich bambusów. Zobaczcie na to. Niedawno się chwaliłem, że o, dwa wyszły. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Chwileczkę. Aha, czternaście. I tutaj piętnaście. piętnaście nowych odrostów. I to nie jest najlepsza nowina, bo najlepsza nowina dopiero przed nami. A mianowicie mówiłem wam już, że w lutym sadziłem bambusa. Trochę go siekło. <laughs> Ale, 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 ale. Ekspertka od bambusów, pani Sylwia, mówiła mi, żeby nie obcinać. Nie obcinałem. I wychodzą nowe. Patrzcie, jakie eleganckie. I to wszędzie, na każdym tym wychodzi coś nowego. No, za niedługo będzie znowu zielony. Będzie bambus reaktywacja. No. A tu z tej figi dużej w styczniu odłamana gałązka, ukorzeniona i wygląda tak. Rewelacja. No, lepiej widzę sobie radzi niż, niż ta duża. No, ale start miała pod folią, a nie w gruncie. Słuchajcie, słuchajcie. Czy te mszyce chyba są łokutwa? Patrzcie, jaki liść podziurawiony. No nie. Lecę po preparat. Nie ma żartów. Moje tamarillo. Jakieś dziadostwo mi chce zjeść. Zawsze coś. Nie może być świętego spokoju. No słaby ten sezon, słaby ten rok. Jak nie mszyce, ślimaki, dziadostwo. I zimno. Przymrozki w maju. Zimno. Co to w ogóle jest? Mam nadzieję, że przyjdzie moment, w którym będę się w końcu cieszył. A nie tylko rozkładał ręce i, i mówił, że coś jest nie tak. Jak tak dalej pójdzie, to w tym roku będzie rekord. Ale w stratach. <laughs> O, ja cię nie mogę. Kurde, jak miałem trawę, to nie chciało mi się kosić. A jak teraz nie mam trawy, to z chęcią bym sobie coś pokosił. A już nawet dobrze wygląda.
Jeszcze ze dwa tygodnie i będzie trawa. Granat. Już ma tyle liści. No, ciekawe, czy zakwitnie. W sklepie widziałem granaty w sprzedaży. Już kwitły. No ale oni pewnie mają w szklarniach. To nie ma co się dziwić. Ten jest mój, gruntowy, pestkowy. Bez porównania lepszy niż te kupne. No, ale wersja kupna dla leniwych też jest dobra. Zobaczcie, jaka inwazja ślimaków. Jeden, drugi, trzeci. Tu gdzieś gonitwa wielka. Wszędzie ślimaki. Ale mam dla nich coś dobrego. Niam, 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 niam. I zaraz będzie po ślimakach. No, tak jak już wspominałem, w tym roku jest masakra. Wszystko, co niepożądane, to jest przymrozki, ślimaki, mszyce, zimno. Kurde, one są wszędzie. No tu, tu, zdep, tu jest jeden, tu drugi. Tam następny. Wszędzie są. Dobra, nic, trzeba się zabrać za niszczycielską moc księżyca.